Zgub gliniarzy i dotrzyj do celu. Kolejna misja poboczna. Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. O, za każdym razem mamy inny kolor auta. Dobra. Gdzie mamy ten cel? Oczywiście nie ma co, nie? Źle pojechałem. Oj. Ups. Byleby policja mnie... Dobra, okej. Nie ma to jak początkowy fail, czyli źle wjechać. Żeby zgubić... No! No co za... Autobus, nie wierzę. Jak mi wjechał, dobra. Słuchajcie, żeby zgubić policję, najlepiej... Nie wierzę, nie wierzę, nie wierzę, co tu się dzieje? Jaka kraksa, jaka kraksa, ile tej policji? Za chwilę mi auto rozbiją. Będzie tyle po wyścigu. Ale mają ładne autka szybko. Oj! Tak. Bardzo nie lubię, jak szczególnie po ścigu pokazuje się, co się dzieje z policją. A co mnie to obchodzi, co się dzieje z policją? Dobra. Niech mnie gonią, mam ich w dupie. Uciekam. Jedę pod prąd. Jak żadnego samochodu nie traf. Chciałem powiedzieć, że jak żaden samochód we mnie... Że jak żaden samochód nie trafię, no to im ucieknę, bo już powoli była ucieczka, ale cóż, bywa. Któryś mnie zaraz stuknie, tak też myślałem. Czy jak ja pojadę pod prąd, czy ja ich zgubię? Nie, bo po co? Bo po co? Jeszcze będą mnie jeszcze bardziej gonić, a mój samochód już jest na stanie dobijającym. No nie wierzę, co za policja. O matko, co za... Super. Teraz ja mogę uciekać, no mnie to... Cholera. Rozbili mnie czy swoje? Swoje. Ale zaraz ja dobiję swoje. Zobaczycie. Ja dobiję swoje zaraz. Już mi piszczy, że mój samochód jest w stanie dobitnym. Raz porządek... No przecież ta policja się znikąd pojawia.
Jest bez sensu. Ja mogę uciekać im oni... Ale tu się nie da zgubić. Spróbujmy. Jadę pod prąd. Tylko i wyłącznie pod prąd. <clears throat> Ta policja się tak zjawia znienacka, więc... No cóż. W sumie jak za tyle punktów. No i zobaczcie, ona się tak znikąd pojawia. Przecież to jest bez sensu. Chyba że mogę uciekać im bez końca. <laughs> Bo oni na tej autostradzie i tak czy siak się... No nie wierzę, co za pieprzony autobus. No nie wierzę, jeszcze się pcha autobus. Widzicie, co się dzieje? Uciekam! Potrzebuję pomocy. Jeszcze mi się wpierdzieli. Jeszcze będzie mi... Kuźwa. To było tak pięknie. Ta policja jest głupia, oni sami siebie rozwalają. I jeszcze przy okazji mnie dobiją. Ojej, coś się odezwało. Pewnie mój tablet. Byleby tu policji nie było. Byleby tu policji nie było. Może rzeczywiście wystarczyło tylko zjechać? Chyba tak. Chyba tak. Wystarczyło tylko zjechać z autostrady, żeby zgubić policję? No nie wierzę. A ja się tak męczyłem na tej autostradzie. Dobra. <coughs> Przepraszam, ale czasami mnie jeszcze dusi, bo nadal jestem chory. O matko. Dobra. To blisko chyba w sumie. Tak mnie się wydaje. Dajmy se nitro, pusta droga, co możemy. I tu w prawo. Nie chciałbym teraz żadną policję stuknąć, bo może się dla mnie to nieprzyjemnie skończyć. I tu w lewo. W lewo, w prawo, w lewo i drzewo. Jeździć, panie, no jak pan jeździ, no. I w lewo. I kolejne 65 tysięcy nasze. Dobra. Co mam pomysł? Mam pomysł, żeby tą kasę, punkty woli wykorzystać jakoś. Tylko jeszcze nie wiem jak.
Dobra, tak patrzę. Gdzie mam ten nasz punkt? Coś go nie widzę. O, tu jest. No i git. To się zbliżamy do niego i wchodzimy w sklep. Ulepszenia. Pasek umiejętności? Z chęcią kupię. Tak. Ukończ jeszcze 18 prób. Nie. 3 próby. 8 prób. 13 prób. Kamera filmowa. Że co? Dobra, a co mi to dało, że kupiłem kamerę filmową? Tylko przejażdżka? Nie wiem o co kaman, ale niech będzie. Nowe auta mogę sobie jakieś kupić. Nie ogarniam, no ale niech będzie. Jakieś Audi. Autobusy <laughs> mogę sobie kupić. Nie wierzę. Wóz strażacki. Chevrolety jakieś ładne, ale... Niby ładne, ale... Policyjny. Nawet fajny. A nawet go, wiecie, wezmę. Czy tu coś jeszcze jest ciekawego? Jakieś stare auta. No, na pewno stare auta. Czy tu coś jest? No ładny Nissan, ale kupiłem już sobie policyjny. Weźmy więc policyjny. Tylko jak tu się kupuje te jak tu się wchodzi w te samochody policyjne? Czy gdzie one są w ogóle? Ja wiem, że my je kupujemy, ale gdzie one są, to ja nie wiem. Chyba ich nie ma. Chyba że się jakoś je wywołuje. Ale mniejsza o to. Mamy Audi Q7. Jakaś misja przyjemna? Jeszcze jedna? Tak na krótko. Ukończ trasę z punktami kontrolnymi, aby uzyskać siłę woli. W sumie, czemu nie? Sprint 6. Wow. W sumie ciekawa sprawa. Wow. Dobra, udało się. Czyli w sumie, no łatwa sprawa.
Słuchajcie, zauważyłem, no to tak jeszcze wam na marginesie powiem. Zauważyłem, że jak na przykład mam z widoku kierowcy, na przykład gra podczas renderowania, renderingu, lepiej wygląda. Jest taki obraz się nie pikselizuje, że tak to można określić, podczas kiedy szybko ekran się zmienia. <laughs> Ale to takie z racji, że po prostu pół obrazu to jest maska samochodu, a pół obrazu to jest reszta gry, która się zmienia. No i dlatego, uj, źle pojechałem. No ale stwierdziłem, że już bez przesady nie będę widział, nie będę grał z poziomu kierowcy, widoku kierowcy, bo to bez sensu. Dla mnie. Bo ja takiego poziomu, czy nie, że nie lubię, tylko nie wiem, gorzej mi się gra. Zależy co to jest. Jak wyścigi jakieś takie polne, to okej. Trzeba przyspieszyć. Kurde, ale straciłem. <gasps> Nie! No nie wierzę, nie wierzę, ale walnąłem. Kurde. Ile jeszcze tych punktów? Bo 18 było, jedno, dopiero 11. No to można coś jeszcze odrobić, ale... Ale, oj, ciężko. Wow! No nie wierzę, to jest takie zaplątane. Panie, idź pan. Nie, co za kretyn. Skretyniały kretyn. Nie wierzę. Frajer. No i tracę punkty, no, przez niego. Nie, no nie wierzę. No i skończę na zerze. Tak. Naprawdę, zaraz skończę na zerze. To nie jest śmieszne, <laughs> słuchajcie. A ja to naprawdę skończę zaraz na zerze, jak nie na poniżej 10 tysiącach. Tak będzie, słuchajcie. O matko. Jeszcze źle pojechałem. Jezu. Wiem, że zły kierunek. Bo bardziej pokręconej trasy to mi dać nie mogli. 6000, brawo dla mnie, ale jestem głupi. Nie, trasa była pokręcona głupia, ja to zwalam na projektantów gry. To by było chyba na tyle z tego odcinka. Jak się podobało, łapka w górę, jak nowi to subskrybujcie. Zapraszam do oglądania kolejnych odcinków na moim kanale. Pa, pa!